Jan Kochanowski. Nagrobek koniowi. Czyta Wiktoria Gorodeckaja. Tym cię marmurem uczcił twój pan żałośliwy, pomniąc na twoję dzielność, glinko białogrzywy. A tyś był dobrze godzien, nie podległszy skazie, świecić na wielkim niebie przy lotnym Pegazie. O, nieboże, toś ty mógł z wiatry w zawód biegać, a nie mogłeś nieszczęsnej śmierci się wybiegać?